Witam wszystkich serdecznie z pięknej deszczowej Gdyni. Taką mamy tu oto pogódkę od samego rana. Tam z tyłu za domem płynie nam już rzeka. A kamera tego nie oddaje. Ogórki są podlane na sto dwa albo sto trzy. Patrząc na tegoroczne lato, mogliśmy raczej wsadzić ryż. Nie wiem, ile tam zapowiadali opadów, ale mój deszczomierz już jest drugi pełen. Przelał się nawet nie wiem kiedy. Także przeszło dwadzieścia litrów na metr kwadratowy, to już lekko spadło. Patrząc po tym, jak sobie spływa, to może i ze trzydzieści, jak nie więcej. A tutaj jest taka nieszczelność w rurce. Znaczy z rury się po prostu skrapia. I z tego małego kapania, zobaczcie, zaraz będzie pół wiaderka od dwunastej nakapane. Gnoi cały czas. Jak ja współczuję turystom. Pogoda super hiper. Ciekawe, czy tam do drzewa woda też się dostanie. Mam nadzieję, że nie. A najlepsze jest to, że tak ma to łoić do jutra rana. Nie pamiętam takiej pogody latem. Bywały deszcze i owszem, nie powiem, że nie. Że padało dwa, trzy dni, ale to był taki deszczyk normalny, a nie prawie, że ulewa na non-stop. Jak tak ktoś mieszka przy rzece, to naprawdę współczuję. Nie chciałbym być na miejscu tego kogoś.
To było ciągle pada. A Gdyni w ogóle nie widać. Świat odcięło. Myślę, że jak miał tak możliwość zebrania tej wszystkiej wody w jakieś zbiorniki, to by mi do podlewania ogródka na pięć lat wystarczyło. <clears throat> Jakby jutro wyszło słońce, to by było super. Podlane wszystko aż do korzeni. Oczywiście tych korzeni, co Chińczyki mają. Z drugiej strony. To by to rosło wtedy. Pikna pogoda. Typowa plażowa. Można się kąpać w każdym zakątku plaży. I blisko wody, i daleko od wody. Szkoda z jednej strony, że nie zlałem tego wiaderka, ale wynik przeszło dwadzieścia litrów, to i tak już jest ładny wynik na metr kwadratowy. Pięknie ma nałojony deszcz.
No dobra, to powiem wam tak. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z pięknej deszczowej Gdyni. Łapeczka i subik. Na razie. A teraz przeprowadzimy test, bo podobno YouTube obcina zasięgi, jeżeli nie ma gęby prowadzącego widać. Więc uwaga, uwaga, będzie mój debiut.
Oto ja w całej okazałości. Zobaczymy.